Siema, jeśli chciałbyś się dowiedzieć, jak faktycznie pachnie prawdziwy mężczyzna w Twoim odbiorze i co wywołuje właściwie ten efekt w Twoich ulubionych perfumach, koniecznie oglądaj ten filmik dalej, aby dowiedzieć się bardzo cennych informacji, których jeszcze nigdy nie znałeś. Siema. Z tej strony Jonathan Snap, polski perfumiarz. W dzisiejszym odcinku, w zasadzie nie chcę tutaj mówić w dzisiejszym odcinku, bo będzie to po raz kolejny filmik na temat pewnego składnika o perfumach, o którym już Wam kiedyś mówiłem, tylko że film ten już dawno stracił aktualność i raczej dostosowany jest do tamtych czasów niż do tych dzisiejszych. O jakim składniku to tu mowa? Celowo nie będę mówił tego od początku, żeby dał Wam tutaj więcej do myślenia, gdyż powiedzenie, jaki to składnik na samym początku tego filmu, zniszczy wszystko, co chciałbym tutaj z Wami, moi kochani widzowie, budować i mobilizować Was w jakiś sposób do myślenia. O co tak naprawdę chodzi w perfumiarstwie i dlaczego z perfumiarstwa można tak bardzo dużo wyciągnąć. Tak więc początkujący perfumoholiku, pasjonacie perfum, przychodzisz załóżmy do perfumerii i testujesz jakiś zapach, który załóżmy nie jest pierwszym zapachem, który testujesz. Coś fascynuje Cię w jego zapachu. Jest on fascynujący, a z drugiej strony wydaje Ci się w jakiś sposób bardzo znajomy. Zastanawiasz się, jakie nuty, które pachną według Ciebie albo sztucznie, albo egzotycznie, mogą być odpowiedzialne za zapach tych perfum. Pomimo że tak naprawdę nie znasz tych składników. Nie znasz tych egzotycznych składników, które zazwyczaj są używane i wymieniane jako składniki Twoich perfum, ale wchodzisz na taką stronę, załóżmy, gdzie masz wykaz nutowy i zaczynasz podporządkowywać to, co czujesz w tych perfumach, piramidzie zapachowej i wykazowi nut. Ale skąd masz pewność, nie znając oryginalnych składników, że podporządkowujesz to poprawnie? Skąd masz chociaż w jednym procencie taką pewność? Powiem Ci coś jeszcze. Masz za to bardzo dużą pewność, że podporządkowujesz te składniki błędnie, tworząc potem nieprawdziwe mity Rozpowszechniając nieprawdziwe informacje i tworząc też w swojej głowie błędne adnotacje co do tego, jak dany składnik powinien pachnieć. Jest to zjawisko bardzo powszechne i uważam, że jest ono w dużej mierze korzeniem tak zwanych mitów zapachowych i bzdurnych informacji rozprzestrzenianych w różnych grupach, forach perfumowych dotyczących tego, jak powinny pachnieć dane nuty zapachowe, dane nuty. Takie otrzeźwienie myślę, że może przyjść bardzo szybko na moich warsztatach zapachowych, gdzie doznacie prawdopodobnie ogromnego szoku w akompaniamencie cudownej zabawy, która jakimś cudem zawsze się Wam bardzo podoba. Także cóż, zapraszam. Kochani, wymieniliśmy sobie punkt pierwszy. Teraz czas na dalszą część. Punkt drugi. Dalej nie wymieniłem jeszcze tego tajemniczego składnika, ale i ten drugi punkt będzie rozwinięciem tego punktu pierwszego. Mam do Ciebie takie pytanie, które może nie być dla Ciebie jakieś super wygodne, no ale po to jesteś na moim kanale, żeby zdobywać jak najwięcej wiedzy i ta wiedza, żeby była przekazywana w jak, z jak największą szczerością i autentycznością. Także mam do Ciebie takie zapytanie. Dlaczego nie opisujesz perfum, nawet jeśli uważasz, że nie jesteś dobrym recenzantem, recenzentką, dlaczego nie opisujesz perfum za pomocą własnych wrażeń zapachowych? Wyobraź sobie, co by było, gdybyś, gdybyś nie używała tych błędnych, wprowadzających w błąd bzdurnych sformułowań, że w perfumach wyczuwasz pięknego sandałowca, żywicę bursztynową i fasolkę tonkę, których nigdy nie wąchałeś, nie wąchałaś, tylko gdybyś napisała, napisał po prostu o perfumach tak, jak ty to czujesz i jakby słowo drewno sandałowe, fasolka tonka czy żywica bursztynowa nie istniało w ogóle w twoim zasobie słownictwa. Jakbyś jeszcze tego słowa nie przeczytała, nie poznała, wyobraź sobie naprawdę to. Jakbyś wtedy opisał swoje perfumy.
I tutaj nasuwa się podpowiedź już co do tego składnika, który był używany już od bardzo, bardzo starych perfum, tych najstarszych, nie powiem jakich, bo, bo od razu to zdradzę, a obecnie od roku dwa tysiące piętnastego świętuje niesamowitą popularność, która jest wręcz koszmarna. I na to pytanie, dlaczego tak naprawdę znam odpowiedź, ale jeszcze nigdy nie postanowiłem Wam tego tak szczerze odpowiedzieć, żeby nie psuć Wam początkowo zabawy, ale myślę, że ten czas nadszedł, zwłaszcza że mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, który jest rokiem, myślę, pewnych zmian, pewnej szczerości, więc usłyszycie, co tak naprawdę sądzę o tym trendzie, dlaczego ten składnik jest tak popularny i dlaczego tak naprawdę moda w różnych dziedzinach tak naprawdę niczym się nie różni między sobą. Wracając do wyczuwania nut przez Ciebie, z pewnością można wyczuć w tych perfumach na Twoich nadgarstku, które Cię zafascynowały, bo załóżmy, że mam tutaj na myśli te perfumy i Ty masz na myśli również te perfumy. Taki przypominający trochę jodynę, trochę bandaże, ale taki dziwnie perfumeryjny, pudrowaty aromat, który z jednej strony stereotypowo skojarzysz, zwłaszcza jeśli nie znasz znanego wypustu z dwa tysiące piętnastego roku, ze starą drogerią oraz typowo męskimi perfumami i że ten składnik, zwłaszcza jeśli nie jesteś jeszcze doświadczonym perfumoholikiem, skojarzy ci się z takim aromatem samca alfa, z takim aromatem dziada wręcz, czyli czymś takim, co wcale nie pachnie jakimś górnolotnym, wyszukanym eliksirem, tylko tanią perfumeryjną chemią dla mechaników, którzy reperują twój stół. A ty obserwujesz go i widzisz jego opuszczone sztrukcowe spodnie ukazujące e, spocone majtki z kaczorem Donaldem. Taki obraz z pewnością nie kojarzy się z czymś prestiżowym, ale jest tak bardzo wrośnięty aromat właśnie typowo męskich perfum i nie tylko, bo również cieni do powiek i starej drogerii. Problem jest tutaj taki, że musisz popatrzeć z różnych punktów widzenia. Gdy popatrzysz z różnych punktów widzenia, zobaczysz, że ta stara niby hiperkobieca drogeria tak naprawdę bardzo przypomina aromat najtańszego dezodorantu rozpylanego w siłowniowej szatni dla koksów. I, i jeszcze powiem Ci teraz, że na tym etapie z pewnością, jeśli bardziej ogarniasz perfumy albo to moja ilość informacji jest na tyle wystarczająca, że możesz się domyślić, jaki jest to składnik. Dlatego chcę przechodzić tutaj do punktu ostatniego i najdłuższego tego odcinku, no i najważniejszego dla Ciebie. Oczywiście chodzi tutaj o mchu dębowy. O tym składniku nagrałem już film bardzo dawno, bo gdzieś w dwa tysiące szesnastym roku, jeśli dobrze pamiętacie, była cała seria poświęcona zarówno mchu dębowego, jak i perfumom szyprowym, tylko że w dwa tysiące szesnastym roku Baccarat Rouge, bo wiadomo, że chodziło o te perfumy, nie był jeszcze tak modny. To Baccarat Rouge spowodował rewolucję w tym składniku, w mchu dębowym, który już dużo wcześniej używany był jako syntetyczny Evernyl w kryształach z różnych powodów zastąpiony, ale nie jest to tematem dzisiejszego odcinka. Natomiast właśnie ta nuta dziada starej drogerii jodyny i bandaży szpitalnych, czyli mech dębowy, używana dotąd w szyprowych perfumach, była przez Ciebie totalnie nierozpoznawana jako mech dębowy. Natomiast tego mchu dębowego szukałeś, szukałeś tych dziwnych, leśnych, paczulowo-wetiwerowych, zielnych, czasami galbanowych aromatach, totalnie nie wiedząc, że to właśnie ta taka syntetyczna, drogeryjna nuta jest właśnie tym składnikiem. Fascynujące, prawda? Natomiast w, w latach dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące jedenastym, właśnie w tych latach bardzo, jakby to powiedział, eskalował trend właśnie użycia większej ilości tych składników, które użyto wcześniej w Coco Mademoiselle i w Angel e, Mughera. No i w tych perfumach, jak wiadomo, zastosowano na przykład taki składnik jak etylomaltol, który pachnie watą cukrową i jest pewnym e, elementem aromatu truskawki, jej słodyczy oraz ogólnie takiej cukrowej owocowości. Na, następnie Coco Mademoiselle użyto również sporą ilość mchu dębowego właśnie syntetycznego w kryształach. Perfumiarze bazowali na trendzie tych perfum, czyli właśnie Coco Mademoiselle i Angel, przedawkowując ich charakterystyczne cechy w nowym jakby jednym flakonie. I tak powstała masa tych całych aromatów typu C Armani, Black Opium i La Vie est Belle, najgorszy koszmar.
Francis Kurkdjian postanowił zrobić pewien bardzo wyrachowany eksperyment i jako że na różnych forach perfumowych, do których można się dokopać, jeśli ktoś jest bardzo ciekawy, można znaleźć hipotezy, które pokrywają się z hipotezą, jaką ja na samym początku wymyśliłem, jaką moja żyletowata intuicja, która nigdy nie opuszcza mnie ani na krok i czasami jest bardzo upiorna, wymyśliła na temat perfum Baccarat, dlaczego one są tak bardzo popularne. I zauważyłem, że pewne osoby również mają takie zdanie i mówią o tym publicznie. Postanowiłem, że jest to odpowiedni moment, żeby powiedzieć Wam to na moich, na moim filmiku, a mianowicie, czy jest jakiś związek z perfumami i z narkotykami. Uważam, że właśnie na tym polega fenomen Baccarat Rouge. Przedawkowano składniki w sposób ogromny, bo jak wiadomo, jest to połączenie hedione, ambroksu, właśnie mchu dębowego w kryształach w końskiej dawce i etylomaltolu. Został wywołany specjalny algorytm bazujący na tym, co tak bardzo sprzedawało się w poprzednich hitach, które te kobiety ym, kupowały, czyli na przykład właśnie Coco Mademoiselle, Angel, co w tych perfumach podobało, że one po prostu, szczególnie ludzie, nie oszukujmy się, mało kto niestety ma zdolność samodzielnego myślenia wśród ludzi. dziewięćdziesiąt procent uważam, że ma z tym problem. Ja też nie jestem w tym względzie ideałem i się do tego przyznaję, bo jest to ciężki jednak proces. Je-, natomiast jeśli chodzi o problem z samodzielnym myśleniem, problem z samodzielnym myśleniem wiąże się z podatnością na pewne nieświadome instynkty, na pewne y, procesy uzależnienia. Także y, Baccarat powstał na bardzo wnikliwych statystykach i analizach tego, co tak bardzo podobało się w tych poprzednich perfumach i jak przedawkować to do granicy ekstremalnej w taki sposób, żeby to podobanie się poprzednie było czymś w rodzaju uzależnienia od narkotyków, żeby perfumy były jak narkotyki, jak taki fentanyl, żeby po prostu ten zapach nie był obiektywnie czymś przyjemnym, żeby po prostu nie był po prostu ładnym zapachem w znaczeniu tego ładnym, tylko żeby był specjalną mieszanką, odpowiednią po pierwsze zareklamowaną, bo jeśli chodzi o marketing, to naprawdę marketing może sprzedać Wam wszystko, jeśli jest odpowiednio wycelowany i odpowiednio zrobiony. To jest prawda, naprawdę. Jeśli w to nie wierzycie, to znaczy, że jesteście w tym zbyt słabi. Na przykład to, że ja nie potrafię na przykład czegoś, to świadczy tylko o tym, że jestem zbyt słaby w tym czymś, bo jeśli chodzi o marketing, to praktycznie nie ma tutaj żadnych ograniczeń W tym, co można sprzedać, co można wypromować i jak można ludziom gąbeczkę z mózgu zrobić. Tak właśnie było z tym zapachem Baccarat Rouge, że była to bardzo przemyślana strategia mająca na celu wywołać perfumy, które w jakiś sposób uzależniają, które w jakiś sposób będą budzić skojarzenia. No, mamy tam skojarzenie z chrzęszczącym cukrem. Wiadomo, że spożycie dużej ilości cukru zwiększa stężenie beta-endorfiny w mózgu, czyli naszej endogennej morfiny, naszego endogennego fentanylu, który wiąże się następnie z receptorami opioidowymi mu, co wywołuje uzależnienie psychofizyczne, co oczywiście nie równa się zaraz z czymś, co naprawdę nam się podoba. Należy też te procesy nieco rozgraniczyć. Tak więc, pomimo że bardzo dużo osób można zobaczyć na forach smędzi nosem na Baccarat, tak, jest bardzo dużo niepokojących opisów dotyczących tych perfum, że kupiłam, bo zwykle kobiety kupują te perfumy, choć mężczyźni się w mniejszości również zdarzają. Kupiłam te perfumy i niestety nie skończyło się na pierwszym flakonie. Jest w nich coś uzależniającego, że kupiłam już szósty flakon. Tak, to są autentyki, że osoby zaczynają kupować jeden, drugi flakon i głupie po prostu nie wiedzą, dlaczego te perfumy tak cały czas kupują. To tylko potwierdziło moje wstępne przypuszczenia, o co tak <laughs> naprawdę chodzi z tym zapachem. Ten zapach to po prostu eksperyment społeczny, czy zapachem można wywołać uzależnienie takie jak od narkotyków. Uważam, że się to udało i na tej podstawie mamy owoce tego. Problemem wzmacniającym to, bo Baccarat był produktem, który tak naprawdę nie był, jak to dużo osób mówi, czystym przypadkiem, dlatego że gdy opracowuje się tak zwany kamień milowy w perfumiarstwie, to jest świadomość taka, że przez najbliższy okres czasu może on być bardzo mało popularny, natomiast formuła jest tak opracowywana, żeby dać długoterminowe rezultaty w czasie. To też tak opracowano te perfumy i proces ten wzmocniła pandemia kowida, która spowodowała, że staliśmy się bardziej zaniepokojeni tym, że zarazimy się. Był to okres bardzo dużego niepokoju, to też u wielu ludzi instynktownie mógł powstać pewnego rodzaju napęd na zapachy powiązane z czystością, dezynfekcją i szpitalem właśnie. I tutaj mamy to, dlaczego ta pandemia jeszcze bardziej to przedawkowanie mchu dębowego wspomogła, jeszcze bardziej zintensyfikowała tę modę i jeszcze bardziej spowodowała w, w ludzkich mózgach takie zjawisko polegające na tym, że ten zapach jest postrzegany jako pożądany i jako przyjemny. Dodatkowo wysoka cena stała się tylko sprzyjająca. Dlaczego mówię tylko sprzyjająca? Bo zobaczcie, mamy formułę wykalkulowaną tak, żeby wywołać uzależnienie psychofizyczne od zapachu. Mamy wzmacniający wpływ na to uzależnienie wpływ pandemii. Mamy markę, która ma już pewną ugruntowaną pozycję zwaną jako luksusową, ma design flakonu, wszystko kierowane w taki sposób i do takiej grupy docelowej, żeby kojarzyła się z czymś luksusowym, bardzo pożądanym i też dość kosztownym, wartościowym. To też wysoka cena w takiej sytuacji tylko pomaga i potwierdza odbiorcę, konsumenta o tym, że jest to bardzo pożądany produkt. Kochani, mam nadzieję, że w tym filmiku, który jest poświęcony właśnie zapachu samca alfa, czyli zapachu mchu dębowego, pomimo że moje zdanie jest takie, że nie jest to stricte zapach męski, bo ja łączę zapach mężczyzny z zapachem kwiatów irysa i narcyza, co już mówiłem Wam kilka razy, oraz też labdanum. Natomiast zapach mchu dębowego jest tak postrzegany przez ogół, statystyczny ogół ludzi, też przez to, że jest po prostu używany w ogromnych ilościach w perfumach kierowanych do mężczyzn, a w zasadzie był używany, bo od czasu Baccaratu zawartość tego mchu dębowego drastycznie skoczyła w górę również w zapachach skierowanych dla kobiet. Kochani, mam nadzieję, że dużo dowiedzieliście się o tym filmie. Ja wiem, że on był głównie e, poświęcony właśnie zapachowi Baccarat Rouge, ale właśnie tak powinno być. W tym, co mówiłem, było to zamierzone, dlatego że gdy powiem Wam o tym kamieniu milowym, jakby nie spojrzeć perfumiarstwa, to praktycznie odpowiecie sobie już na wszystkie odpowiedzi dotyczące tych innych zapachów, w których jest też dużo tego syntetycznego mchu dębowego, czyli najnowsza wersja Si Passione od Armaniego. I z tego, co pamiętam, Prada Paradox i Prada Paradox Intense, które również zawierały przedawkowanie tego składnika. Jeśli to oglądacie, najlepiej zanotujcie sobie te zapachy. To są komercyjne zapachy dostępne teraz w Sephorze. Uważam, że komercyjne zapachy są najlepszym źródłem do testowania syntetycznego mchu dębowego. I zobaczcie tę nutę zapudrowanej starej drogerii lub, jak spojrzycie z innego punktu widzenia, najbardziej siermiężnego męskiego dezodorantu, zapachu samca alfa, dziada hydraulika, czy jak tam inaczej nazwiecie.
I będziecie już wiedzieli, o co chodzi z tym mchem dębowym i jak ten naturalny, bo nie oszukujmy się, nie chodzi tu tylko mi o zapach syntetycznego mchu w kryształach, ale również o produkt naturalny, który pachnie bardzo podobnie, nadaje perfumiastości i syntetyczności, y, oczywiście wraz z całościową y, formułą perfumom. Kochani, ja się już z Wami żegnam. Wysyłam Wam jak zwykle serduszko pod koniec oglądania każdego filmu od najlepszego perfumiarza Jonathana Snappa, który jak wiadomo jest tylko jeden. Kochani, pozdrawiam.